Dzień dobry, moi drodzy, witam Was 9 września w poniedziałek. Mamy godzinę po 9 rano. Ja się jeszcze dopakowywuję, bo wyruszamy dzisiaj na wakacje. W końcu wybraliśmy swoją destynację. Jedziemy, słuchajcie, do Macedonii, nad jezioro Ochrydzkie. Pogoda zapowiada się pięknie, ma być 27, 28, 29 stopni. Według mojej wagi to ta walizka ma jeszcze 3 kilo zapasu, ale ciekawe, jak to będzie według tej wagi lotniskowej. Kamila walizeczka jest leciutka w porównaniu do mojej. Tu jest walizka Kamila. Powiem wam, że jak tak patrzyłam na pogodę, to tam wieczorami jest około 20 stopni, więc wcale nie tak ciepło. No więc słuchajcie, siłą rzeczy musiałam zabrać też jakieś tam ciuszki z dłuższym rękawem, jakieś kurteczki. Mamy naprawdę fajny hotel i upolowaliśmy go w naprawdę fajnej cenie. Także zaczynamy nasze macedońskie wakacje. Odzywamy się już z hotelu, bo mieliśmy szalone przygody na lotnisku. Nigdy nie mieliśmy tak felernego lotu. Mieliśmy tyle przygód na lotnisku, że nawet nie miałam czasu wyciągnąć aparatu, ponieważ byliśmy ciągle w biegu albo w kolejce staliśmy. Kolejka była do wszystkiego, nie wiem, co to było dzisiaj za dzień. Ledwo co zdążyliśmy na samolot, bo zepsuły się bramki paszportowe i sprawdzanie paszportów wszystkich trwało milion lat. No ale już dolecieliśmy, jesteśmy na miejscu, ja jestem mega zmęczona, boli mnie głowa. Już chyba odezwę się do Was jutro, tylko zrobię Wam zaraz room tour. Tutaj jesteśmy przy wejściu, od razu w lewo jest łazienka, tu jest łóżko, tutaj mamy szafę. W szafie są wieszaki, jakieś półeczki. <laughs> Łazienka ma taki fresk na ścianie, kibelek, duże lustro, umywalka, jakieś tam mydełka, no i taki fajny prysznic. I z łazienki wychodzimy, tutaj mamy taką konsoletkę małą, telewizor. Tam widzicie okno, tutaj leży kamanek, nasze łóżko. A właściwie dwa łóżka złączone mamy, tak jak to zwykle bywa, nie, Kamil? Chyba jeszcze nigdy nie trafiliśmy na takie wielkie łóżko. Tutaj mamy właśnie jeszcze takie lustro. Tam jest przedpokój, z którego wchodziliśmy. I słuchajcie, balkon. Tu widzę jakieś krzesełka, a tutaj ludzie sobie chillują i tam jest basen. Także kochani, ja już dzisiaj się chyba do Was nie odzywam. Obczajmy, o co chodzi w hotelu i odezwę się do Was już jutro, bo padam na twarz i muszę wychillować. Dzień dobry, mamy dzień drugi. Jesteśmy po śniadanku. Tutaj Kamanek macha do Was nogą. Mamy dzisiaj ładną pogodę, świeci słońce, już się trochę opalaliśmy rano. Potem się spotkaliśmy z rezydentką i już wykupiliśmy sobie dwie wycieczki. Jutro jedziemy do Skopje, czyli do stolicy Macedonii. Czwartek, tak? W czwartek?
No, będziemy mieli rejs na Wybrzeże Kości.
Będziemy podróżować statkiem po jeziorze Ochrydzkim. Będziemy też parę fajnych miejsc, między innymi właśnie, tak jak Kamil mówi, Wybrzeże Kości. A potem będziemy wracać, jakoś ona mówiła, wzdłuż.
Będziemy pływać łódeczką. Jo, jo.
My zawsze jak jesteśmy na takich wyjazdach, to bierzemy rejs statkiem, bo to jest zawsze super sprawa, nie?
No.
Robimy po obiedzie kamaniek.
Idziemy nad jeziorko, a później idziemy na spacer do jakiegoś tutaj sanktuarium. Jest jedno pół godziny stąd, a drugie jest jakieś 4 km stąd, więc tak półtorej godzinki, więc zależy, na co się niunia moja pisze.
No. No. Dzisiaj moja stylowa to jest kieca, czapurki. Idziemy. Odzywamy się do Was już po paru godzinach. Jak widzieliście, byliśmy nad jeziorem Ochrydzkim. Trochę chillowaliśmy na plaży, trochę się poopalaliśmy, wypożyczyliśmy leżak. Jeśli byłby ktoś ciekawy, to leżak kosztuje 100 denarów, co odpowiada 7 zł.
7 zł.
I teraz plany są takie, słuchajcie, że troszeczkę się ogarnęliśmy. Mamy jeszcze 2 godziny, czy tam półtorej godziny do kolacji, więc postanowiliśmy, że zwiedzimy trochę okolice i zobaczymy tutaj takie sanktuarium, które jest nieopodal.
Tak myślałem.
Znaleźliśmy sanktuarium, idziemy po schodach do góry.
Sanktuarium Świętego Stefana.
Jesteśmy teraz na szlaku, wracamy od świętego Stefana Sanktuarium. I oczywiście Kamaniak wybrał drogę z przygodami, dziką. Spotkaliśmy po drodze już dwie kozy i kozie babki. I władcę kóz. On <laughs> chyba zagwizdał na mnie Kamanek. To było dziwne. Kamaniak, opowiedz, gdzie się dzisiaj wybieramy. Dzisiaj jest środa.
Do stolicy Macedonii.
Czyli Skopju. Wyspałeś się? O której musieliśmy wstać.
Szóstej. No.
To jest, musieliśmy wstać o 6. Jesteśmy teraz na przystanku, jeszcze nam została około godzina, chyba tam półtorej. Jesteśmy w takich wielkich górach, jest zimno.
Wychodzimy właśnie z kanionu Wielka Matka.
Wielka?
Matka. Wielka Matka, już sobie to powiedziałem.
Taka też.
No taka wielka. Wszystkim serdecznie polecamy.
Ale mi się podobało.
Szkoda, że tak krótko i oprócz tego, żeby się przepłynąć albo kajakiem, albo łodzią, to fajnie byłoby po prostu się przejść. Tam jest taki świetny szlak tuż nad urwiskami. Mnóstwo wspaniałych widoków, super przygoda i no i podejrzewam, że jeszcze kiedyś tu wrócimy po prostu nawet, żeby tym kanionem Matka przejść się z buta.
Super!